Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is
Co? Powiedz, że się nie mylę.
Witamy. Witamy w prawie pełnym składzie.
Yo.
Elo.
I jest jeszcze Hassam, ale się wstydzi.
Ale... Ej.
Poczekam chwilę, żeby coś powiedzieć.
Da.
I brakuje nam...
Ale powiedz mi, Kamil, że się nie mylę, że kiedyś taki tekst może polecieć.
Może polecieć. Brakuje nam kolegi homoseksualisty, który jebie 24 w szpitalu.
Jest.
Świeć, panie, nad jego duszą.
Hello.
Hi.
No.
Jak zwykle mam jakieś dziwne lagi.
Czemu to nie może zapamiętać, że mam was wyciszonych?
Wysi pingu!
Nie wiem, ja też tego nie rozumiem. Co on mówił?
Nie wiem, wyjebane w niego.
No na początek pakiety uciekają.
Znaczy co?
I like this. I like the smell shit of the morning.
Będzie przy Feniksie.
Jest long, jest long.
Toilet.
Ale mi Glenia sprzedał.
A ja to sobie dostałem topa.
A!
Tak.
Ja pierdolę, no.
Dzięki!
Hassam.
O kurwa, cwaj long! Na blisko i na dali. Manewr wywrotny.
Side.
Jeszcze jest jeden.
Side.
Nie wiem, gdzie może tu być.
Kurwa.
Przy niebieskim.
Dojeżdżam mu matkę.
Standard.
A to Hassam. Weź defuzuj. <gasps> Tu był!
Kart.
Tam był!
Plecy, behind.
Tak.
Ostatni. Bronią go rzuć.
A tam był?
Toilet, toilet.
Ja idę sraczek.
Wy...
Czekaj, Hassam.
Kurwa, jeszcze tak nic skoczyłem.
96 w dwóch, 99 w jednym i dwie kurwy mi podjebały, nie? Rudy i ktoś jeszcze na pewno.
Nieprawda, ja nie zrobiłem fraga.
Aha. Hassam, ty dziwko.
A ja tu... Kurwa, w pole 84, 31, asysta. Odpierdol się ode mnie.
Ja nie, ja zrobiłem 20 damage'a tylko.
Nie wiem, ja 232.
Gościu ma 16 obrażeń i 2 fragi.
No czek, ty też. A masz 0 w sumie. No nie!
Jo, jo.
Kurwa. Za 50.
To było na Klaus.
Phoenix down.
O chuj. Drzewo, co nie istnieje. Mleko.
Toilet. Toilet door.
Oj, pizda, obity.
Told you.
No toż to ja, kurwa. Dostałem pizdę z digla. Plecy mi tu, mi tu.
Behind you! Oh, fuck. Dostałem flasha od naszego popiździenia.
Żółty masz pakę.
Ja pierdolę, kto rzucił flasha, kurwa, w toalety?
Kamil.
Ale odbił się i poszedł na lewo.
No i dostałem go w pysk, nie?
A to mówiłem, że flash.
<laughs>
Masz bombę. Gdzie, jaki ty masz? Czemu ty jesteś fioletowy? Czemu kurwa random jest zielony?
Czemu dostałem? Why buy this for me?
No możesz mi dać, jak chcesz.
Ja nie chcę tego szajsu.
No to ja wezmę. It's okay, I can play this shit.
Zginąłem 6 w jednym, nie?
I mean, I can play with this wiertarka.
Where are you from?
It's no problem for me.
Oh, where are you from, Poland?
Yes.
Dobra broń jest, co ty chcesz.
Okej, a ty czeski?
Dobra.
Polska.
A.
Nie gadaj, że to Polak?
Nie.
Lewa i prawa?
Brzmisz mi na emigranta.
Ja nie wyjdę, ja nie wyjdę. Ja mam smoka.
Come defuse. No wyjdź.
Miałem smoka, nie wiedziałem, co tu się dzieje, stary.
No problem.
Fuck, no!
No i side jest.
Ty no na sajcie macie pompę jakąś.
Ale jesteście z...
Już zdechło teraz.
Czekaj.
Lewa.
Dobra.
Kurwa.
Polski, kto jest polski?
Wszyscy.
Wszyscy.
Wszyscy, kurwa.
A, my mówimy kurwa po angielsku cały czas.
Nie szkodzi.
Okej.
Przyzwyczajenie.
Przyzwyczajenie, że z radzieckimi się gra.
Tak. 83 w jednym. Ja pierdolę. Obił ktoś niebieskiego?
Nie, dostałem kurwa przez jebanego smoka.
Nie wiem.
Ktoś mi mówi plantuj, plantuj, a typo na sajdzie se stoi, nie?
No to ja byłem za side'em, to no nie wiem.
Praktycznie.
Hassam był obok.
On gdzieś między... Kurwa, między słupkami krążył.
My A?
To idzie.
Może niepotrzebnie się przyznaliśmy, że jesteśmy Polakami.
A i B, B.
Dobrze. Może być.
Nie wiem, ja dalej go mam tak cicho, że w sumie mogę mieć wyjebane to, co mówi.
Ale ja też się muszę wsłuchiwać. Nie wiem, coś jest popsute z tym. Pierdolę, ja nie wychodzę, nie chcę nejda.
Masz VoIPa ściszonego.
Nie, nie mam.
Tak.
Nie mam.
Mi się też automatycznie ściszy, także wiesz.
To może.
Czysto masz prawo.
Jest. Kibla.
Kurwa, low.
Pakę mają, nie?
Ja pierdolę. Kurwa, mam lagi w tym meczu.
Kurwa.
Będziesz miał kible. Z longa.
Na razie to ja mam pakiety, kurwa, w pizdę. Mhm. Kurwa. Kurwa! Jebana trawa mnie zdradziła.
Zadałeś mu coś? Damage'a czy nie, loczek?
Zielony 26 w jednym.
37 w jednym.
40.
Eko. Cool.
Można, można jako.
EKB.
Jako B?
No.
Ja tylko smoke kupię na wejście.
Nie wiem. Idź sobie może na powoli, ja zrobię hałas na tym, na longu.
A ciekawe, co się stanie, jak wyrzucę kurwa pistolet i rzucę pikoja.
Ej, no cichaj no.
Aha, strzelam Glockiem, ej.
Masz pakiet, ja mam kevlarek.
Smoke side.
O kurwa, long.
Jest lewo blisko.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Będę plant. Za sajtem.
Dwóch side. Kurwa, pompkę miał, no.
Ej.
Lewo.
Pod side'em.
Lewo.
Loczek lewa, prawa, prawa, prawa!
Pompę masz! Nie z bombą!
Zmień na pompę! Pompę masz, zjebie!
Kurwa debilu! <laughs>
Kurwa, Kamil ci krzyczy, że masz pompa, ty
Pompa była pusta, kurwa!
To szybciej...
Bo on się wystrzelał.
Słuchaj, szybciej włożysz jedną...
Jakbym ją podniósł, nie zdążyłbym jej przeładować.
Ale ty jesteś...
No po jednej pesce, stary.
I ją podniosłeś.
Pompę strzelasz.
Szybciej jedną peskę byś wsadził, kurwa, niż ładował całego Glocka.
I chuja by mi ta peska dała. Bym go za 30 uderzył, znając magię pompy.
Albo byś mu łeb, nie? Bardziej pewne to niż ten.
A tak to...
Kurwa, go chciałem paką rzucić w pewnym momencie.
No to nie, ty z paką mu spierdalałeś.
Tak.
A co, poczekam za szyszką.
Tak.
Nie będzie, bo Polak patrzy.
Kurwa. Kurwa!
Kurde, ale jak on to zrobił?
Przyblokował mnie i dostałem kurwa pizdę, nie?
No.
Ja pierdolę, nie?
Aj. A sam masz SG na
Toilet.
B.
Jeden kible na zewnątrz.
kamieniu.
Kible na zewnątrz.
O jest. O jest.
No kurwa, no co on robi, nie?
Aha, 23 w jednym.
Gościu tak sieka w tym miejscu, że to szok, nie?
Dobra, przekonaliście mnie. Wspomaganie celowania. Tak.
Gościu tak to robi w tym miejscu. Trzeba było mu Polaka chyba tam wrzucić, nie?
Chodźmy tam.
Można. Czemu celoczek?
Ja bym pochylnią poszedł na wodę. No.
Kim?
Jaką pompę?
Pochylnią, no drabinkowym. Tu prosto.
It's called Phoenix, my friend. Żadna kurwa pochylnia.
Feniks jest kurwa...
Palą B. Czekaj, ja mam Polaka.
Long.
Dobra, wychylam. Jeszcze jeden. Dwóch B, dwóch B. Loczek, mam Polaka, nie wyjdę. Squeaky. Ja się cofam.
Tam się.
Long.
Kurwa, zejdziesz na Feniksa, czy nie uciekł?
Jeden jest tam na wprost za tymi beczkami.
Idę Feniksa.
No właśnie.
Dobra. Chodź bez zielonka. Olej plant.
Jeden się schował za site'em. On site.
Ale kurwa, dwa bułki weszły.
On M-kę miał.
Dwa bułka. No mam SG.
No właśnie szukałem.
Kurde.
Jebany mnie przeskanował z tej to nieźle.
Dwa bułka, dwa jabłka.
Jak
Trzeba się po prostu rozdzielić. Część B, część A.
mamy wychodzić kible, to trzeba palić.
Najlepiej. A na kible jak idziemy, to palimy gnoja.
No to.
Weź też.
Dobra.
Ja idę w ten Feniks.
Polonga jeszcze raz. Team pan.
Ja mam uczulenie na bombę.
Patrzę drzwi.
Flash long.
Patrzę górę. Jest. To jest ten odpalony.
Kurwa mać! No i nie wiedziałem, gdzie on był. Idzie do ciebie.
Feniks będzie.
MK.
Albo już uciekł na kible.
Kurwa mać. On sam, gdzie ty jesteś?
Feniksie.
W kiblach będzie ten.
Paleniec nie żyje.
Zbity. Dobrze.
Side standard. Kamil lewo.
Drzwi ktoś otwierał.
Kar.
Plecy Feniks, plecy Feniks, żółty paka zapierdalaj. Słyszałem, jak drzwi otwierał.
Tak.
Wiesz.
Plecy obity. Schowajcie się. Zwłaszcza ty z dwoma HP.
Podchodzi kibla.
Ja pierdolę!
Nie. Po co pikuje?
Mariusz!
Wiem.
Po chuj
A.
Kurwa, Mariusz!
pikuje.
Piłem go. No.
Ale tak ja się patrzyłem na budynek, nie widziałem go.
Ale po chuj!
Tym bardziej, że dałem info.
No jak nie widziałeś? Wyszedłeś celowany na niego. Jeszcze ode mnie dostał 29.
A ode mnie do 124.
A minus 30 HP mu dałem.
No, ja 29. A pierdolę, Mariusz, a żeś to kurwa zjebał.
Mogłeś go zabić.
Ten. Nie widziałeś się tam miałem schować.
Zabiję. Zabiję, kurwa, debila.
Dwoma HP, nie?
No.
Kiedyś, kiedyś na pewno.
2 HP mu zostało. Nie wiem, kurwa.
Awe wiesz.
No tak się kurwa boję, wiesz. Poprzednio mi się działo, a teraz to nie wiem, co się stanie. Weź ktoś bombę ode mnie, loczek.
Ja mam P90, ja tego nie chcę, bo i tak raszuję.
Ja jestem ślepy.
Był long? No Jezu.
Jest w toilet.
No kurwa, no dwóch. Dwóch przy kiblach.
Chodź ktoś do mnie. Ja pierdolę, wyrzuciłem bombę dla was.
Idę. Ale drzwi mam zamknięte, usłyszy mnie.
Wróć się może schodami. Chyba nie wiedzą po co.
Balony maszyca.
Mhm. Nice.
Kurwa, kible jeszcze nie.
Kurwa, nie zdążyłem. O Jezu, teraz do mnie słońce dzwonisz.
Chciałem Polaka rzucić.
Masz kurwa zawsze wyczucie.
To nie widać.
Chodź czasem.
Ja spróbuję kible.
Zaraz będę. Chyba czasu nie mamy złotka. Tu już brak na kurwie wejść. Był site.
Standard.
O kurwa, scout.
Obupa.
Jest na banku. Nasienia. O!
Kar, po prawej.
Kurwa!
Ja jebie.
Ja pierdolę, jeszcze kurwa ping. Podchodzę tak jak było ścięcie i...
Ja pierdolę, ja ci chciałem bombę wyrzucić, nie? Ja się go tam kurwa nie spodziewałem. Dziwka jebana. Nie wiem.
Mi chujowo idzie, ja pierdolę.
Jeden kurwa.
Chujowo coś idzie, kurwa.
No. Temu nie chciałem kurwa grać.
To nie jeden kurwa jakiś idzie jak szajbus.
Że trzeba zagrać to powoli.
No to.
Chuja to daje, jak oni cię pestkują.
Ty powoli czy na fatkości, to czas nam się skończy.
Nie chcę tego. Nie tutaj. Góry będzie.
Czekaj, idę pierwszy mam lagi. Kurwa, nie mogę trafić sobie. Aha.
Ja też mam lagi.
Straszyłeś mnie. Będzie przy kiblach.
Ja poprawię od razu.
Kurwa, dwóch.
Jest srocz.
Kibel i wewnętrzna. Prawo, Kamil.
Jeden z kibla, jeszcze z lewej został.
Weź pakę. Jest, biegną do nas.
Side.
I oni idą B. Idź B.
Shift, shift.
Heaven. Heaven będzie.
Proszę. Kurwa! Samochód. Ja pierdolę.
ABC masz.
Kurwa.
Dobra.
Jebane augi.
Pomarańczowy, no kurwa, tu jak słoń, to się nie dziwię, że nas słyszą, no.
<laughs>
A co ty kurwa chciałeś zrobić w tym momencie? I tak jeden patrzył ABC.
Wejść tam. Tak wejść tam, a oni jak wiedzieli, że idziemy, no to wiesz.
No ale drzwi otwierasz, to i tak słychać.
Ta, to bez różnicy, wiesz.
Drzwi wydają dźwięk.
I nie się skurwysyn.
Nie, drzwi słychać kurwa z sajtu A, wiesz?
Loczek rzuci tego. Auga tego, nie auga. Kurwa Gejla.
No.
Poważnie.
Mogą być.
Zresztą ja wtedy usłyszałem, jak my zostaliśmy w trzech na tego jednego, coś cię przejebali, że kurwa plecy robi. No i idę.
Chuj. Nie, już nie rzucę źle. Już.
Chcesz boosta, Kamil?
No, to się dopiero do was idę.
Kurwa. 3B! 3B!
Nazad. O.
Kurwa, za
No nie. Pomarańczowy, kurwa, chodź mnie zboostować.
Za
O jest.
Pierdolę.
Mówiłem 3B, a wy dalej tam pikujecie.
Cofnij.
Starczyło, żeby mnie zboostować. Siedzi w picie.
Feniks jest.
Gdzie jesteś?
Jestem na midzie przy fontannie. Kurwa, no i chuj, nie mogę trafić zjeba. Na zewnątrz, po lewej.
Gdzie był? Kurwa mać! Do chuja z tą grą.
Kurwa, i oni dostają po 13, po 21, nie? Mam wrażenie, że im niżej jesteśmy rangą, tym lepiej kurwa strzelają ludzie, nie?
A? Stary, stary, po 80, kurwa.
Gra się stała znowu zjebana.
Tak.
Chuj, ja zagram scoutem.
Trafisz na Rusków, kurwa, bo Ukraińców to na mocny team i chuj.
Ja pierdolę teraz moje
Kurwa.
Nie dawaj info.
mnie atakuje cały czas.
Jeszcze raz to B. To nie mnie ktoś zboostuje. Deski, chodź.
No idź.
No idę.
Jeszcze raz B, kurwa mać.
On gada kurwa o tym.
Poszliśmy. A, ten pierdala. Jest scouta wziąłem.
Gdzie ty chcesz tego boosta?
Jeden side.
A dwóch
Jest!
Guys.
Ja pierdolę loczek, mam 0 HP, jest tu wnyka.
Kurwa nie...
Nie wierzę, nie.
Phoenix One.
No, przecież zginął.
Jeden był na sajdzie, Kamil.
Jeden side.
Nie wiem, kurwa, ja mam tyle życia, Hassam spierdalamy stąd.
Kurwa, wyszedłem na niego z pistoletem, nie?
Mówiłem ci, kurwa, gdzie jest do chuja. O!
Jak dostałem info, to już strzelałem, nie?
No kurwa, sorry, nie moja wina. No kurwa! Ja pierdolę, niemożliwe, no kurwa nic nie wchodzi w te jebane puste łby. Będzie wcelowany. Z prawej.
Jest.
I
Bez tych zbrakło.
Pytanie, kurwa, kolejny.
26 w jednym dostał, nie?
Beznadzieja. Beznadzieja.
27, 121.
3 mecze przepierdolone dzisiaj.
Pod rząd. Hm?
Jak już przegrywamy 2, to nie ma sensu grać dalej.
No i ja pierdolę, to kurwa nic nie siada, nie?
Dobra. Ja idę longa.
Ej, ej, DB.
No jeden oba.
Jedę longa.
B.
No to gdzie zostało?
Zostało A i mid.
Mówiłem, że idę longa. No.
Daj mi tyle.
Jest B, jest B. O Jezu. Przechodzą noczek. O, mam kurwa zeza dzisiaj.
Jest.
No kurwa, uciekał, mnie trafił, nie?
Było pierwsze na moje stary.
Dawaj.
Ja pierdolę, ostatnio peską nie trafił.
Kurwa mać, ja pierdolę.
Kutas jebany.
Dobra.
40, 20, 119.
Mu damage'u dałeś, Ene?
Ile zadałem?
51.
Kurwa, ale smutno.
Chuj nie smurf.
Kutas jebany ostatnią peską nie trafił.
To jest wis.
Daj mi to, kurwa. Daj mi to. No.
Jebać. Jebać, jebać biedę.
Ale już lepiej, kurwa, po tutaj.
No idę grać w Minecraft, jak to przegram.
Co, Kamil?
Mówię, że idę grać w
<laughs>
<laughs>
Minecraft, jak to przegram.
Nie, stary.
Kurwa młoteczkiem, <laughs> na dupce.
Co ty? Dzięki. Dzięki za ofertę, ale ja nie mam nawet Minecrafta na dysku.
<laughs> Żartuję.
B jest.
Feniks jeszcze jeden wyszedł.
Kamień prawa!
Kurwa! Nie zdążyłem.
Kurwa, nie. Dwóch Feniks.
No patrz!
No kurwa, no mi dwa...
On no! On nowo... Ale same heady strzelał z tej nowej, nie?
No słyszałeś to, nie? No kurwa, no co to było, nie?
Woda była. A chłop kurwa na tym.
Masz PMA, Hassam. 9.
Biedę zebrał. Pompę masz na wodzie jak coś.
Żeby tu...
O Jezu.
Przed Feniksem.
Jeszcze jeden woda będzie.
Drugi Mariusz, pakę masz. 28 pocisków i ładuje, nie? XD.
Kurwa, 3 razy go trafił, nie?
Lewa, lewa, plecy!
Stary.
Minus kurwa jebane 90 HP, rozumiecie to?
No.
72 w 5 ja uderzyłem, nie?
Kurwa trzeba w kogo strzelać.
Z wiertarki.
100 w 3 z pompy. Automatycznie.
Ile w kurwa w gościa trzeba wpakować jebanych pocisków?
On by w ciebie trafił za pierwszym heada.
A on na hita.
Ja dostaję w 3 100, a gościu w 5 72, nie? Kurwa, nie mam pytań do tej gry.
Właśnie realność tej gry.
Do tego mi spierdalałem pakiety co chwilę, nie?
Mi też czasami.
Bo są zjebane serwery, kurwa.
Mi spierdalają chęci do życia, jak gram w tę grę.
Life could be dream. <laughs>
Jeszcze jeden balony.
Life could be dream.
Idę ci pomóc.
Kurwa, mit.
Ja pierdolę, dwóch long.
Kurwa, mleko dostałem.
Ja też kurwa mleka.
Life could be dream.
Kurwa, drugie.
Shibom pa pa ra ta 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 ra za ba ba.
Cio.
Lewo.
Balon.
To jeden balony.
Tam byli.
Kurwa, se żartują do chuja.
O, na wprost.
Wiem. W tym momencie liczy się pojemność magazynka. A plecy mi robi.
Mam chyba.
Plecy mi robił chuj nawet z banku.
Nieprawda.
Tak, no toż wyszedł, kurwa.
Dobra, nie gram.
Drugiego było słychać przy kiblach.
Nieprawda.
Jak strzelał.
Nie.
Dobra, ostatnia runda, ja sobie naszuję, pierdolę i wyjebany dupę mam. Granaty wszystko rzucę.
Daj na respa. Taki odłamkowy, rozerwiemy się.
Nie, rzuć na respa.
Ale widzisz, Rudy, ja mówiłem, szybki meczyk, 25 minut, przejebiemy, kurwa, no.
No kurwa, jakbyśmy zaczęli równo 21, to byście kurwa nie myli.
No.
Mid dwóch. Kurwa, nawet nie ma jak uciec.
Idę tam wrócić,
Monster pusty.
Kurwa, dobra, sorry.
bo...
Po co oni idą?
Ja pierdolę, banie kurwa, żeby...
Przełączyłem się na Hassama, on dostał pizdę od razu.
To się nie przełączy ty.
Dobra, czekajcie. Co oni idą? Idą? A?
Dobra, łamie,
Longa. Coś long, coś kible.
Śląsk.
Był long. No kurwa, wrócili się, nie?
Tak. Robisz to dobrze.
Dobra, że miękki był.
Ja pierdolę, ty.
Kurwa, head.
O co tu kurwa chodzi?
No i 64 kurwa dostanie, nie?
Jebać.
78 dostał.
Jebać tych skurwysynów.
64 w 4, nie?
Tą grę też.
Myślę grę. Miłego wieczoru, na razie.
Na razie.
Dzięki wzajemnie. Ciao.
Dobra.
Ja pierdolę.
Ebać.
O jest.
Ebać, ebać, nie wyjebać.
270 expa.
Kurwa,
Stary 270 plus bonus, znaczy za mecz dostałem 90 i 270 za bonus.
Tak, ja też.
to samo.
Jebać.